Wakacje są czasem, który chcemy spędzić przyjemnie i wyjątkowo. Jak znaleźć pomysły na relaks i rozrywkę, na które nie wydamy ani grosza? A jeśli powiem Ci, że jest ich wiele, a sięgając po którejś z nich możesz dodatkowo wesprzeć swoje zdrowie psychiczne? Posłuchaj kilku propozycji, które sprawią, że Twoje wakacje będą niezapomniane i wyjątkowe. Pierwszym pomysłem jest spędzenie czasu na świeżym powietrzu. Spacer w naturze to doskonały sposób na relaks i odprężenie. Możesz odwiedzić lokalne parki, lasy, ogrody i rezerwaty przyrody, cieszyć się świeżym powietrzem, obserwować przyrodę i po prostu relaksować się na łonie natury. Jeśli lubisz aktywność fizyczną, postaw na wędrówki i piesze wycieczki. Odkrywanie nowych szlaków i terenów może być nie tylko relaksujące, ale i satysfakcjonujące. Kolejnym dobrym pomysłem jest spędzenie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Piknik w parku to idealna okazja do wspólnego relaksu. Wystarczy zabrać koc, kilka przekąsek i spędzić czas na świeżym powietrzu z bliskimi. Możesz również zorganizować wieczór gier planszowych lub karcianych w swoim domu. To świetna okazja do wspólnej zabawy i budowania relacji. Jeśli lubisz majsterkowanie, domowe projekty Zrób to sam mogą być doskonałym sposobem na spędzenie czasu. Odnawianie starych mebli, tworzenie rękodzieła z dostępnych w domu materiałów, to wszystko może przynieść mnóstwo satysfakcji. Rysowanie i malowanie to kolejny sposób na rozwijanie kreatywności. Wystarczy papier i ołówki, aby tworzyć własne dzieła sztuki. Jeśli nie czujesz się pewnie tworząc sztukę, możesz sięgnąć po antystresowe kolorowanki. Ich odprężająca moc w połączeniu z oryginalnym efektem będzie strzałem w dziesiątkę. Nie zapominajmy o ruchu. Treningi w domu z filmami instruktażowymi dostępnymi online, bieganie czy jazda na rowerze to wszystko możesz robić za darmo, dbając jednocześnie o kondycję fizyczną i psychiczną. Medytacja i relaksacja również są bardzo ważne. Regularna praktyka medytacji może pomóc w redukcji stresu i poprawie koncentracji. Przykładowe treści, które pomogą Ci zacząć, znajdziesz na tym kanale.
Wolontariat to nie tylko sposób na pomoc innym, ale także na rozwijanie własnych umiejętności i nawiązywanie nowych znajomości. Możesz pomagać w lokalnych organizacjach czy organizować akcje sprzątania w swojej okolicy. Odkrywanie lokalnej kultury również nie musi kosztować. Wiele muzeów i galerii oferuje darmowy wstęp w określone dni tygodnia, a lokalne wydarzenia takie jak festiwale czy koncerty często są bezpłatne. Czytanie książek z biblioteki publicznej to doskonały sposób na poszerzanie wiedzy i relaks. Biblioteki są obecnie nowoczesnymi miejscami oferującymi także ciekawe, bezpłatne wydarzenia. Odwiedź koniecznie te w swojej okolicy. Na koniec wspomnę o uprawie roślin. Możesz stworzyć własny ogródek na balkonie lub w ogrodzie, uprawiając zioła, warzywa czy kwiaty. Przebywanie wśród zieleni obniża poziom stresu, a obserwowanie rosnących sadzonek jest niezwykle satysfakcjonujące. Wierzę, że te pomysły zainspirują Cię do spędzenia wakacji w sposób kreatywny i korzystny dla Twojego zdrowia psychicznego. Jeśli masz swoje pomysły na aktywności, które planujesz latem, koniecznie daj znać o nich w komentarzu pod filmem. Udanych wakacji! Jeśli szukasz wartościowej wiedzy psychologicznej, subskrybuj kanał Pokój Spokój i naciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać informacje o nowych materiałach.